Hej, hej, hello! Witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, dzisiaj mamy dwudziesty siódmy luty. Już oczywiście wiemy, że u nas teraz w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym było tylko dwadzieścia osiem dni, więc tam jedno będziemy pomijać, dlatego że to jest ogólnie w późniejszym czasie i tak myślę sobie, że to będziemy czytać bardziej e, jeszcze może raz czy coś, nie wiem. E, więc tutaj mamy dwudziesty siódmy, słuchajcie, luty dwa tysiące dwudziesty piąty rok. E, dzisiaj jest Księga Liczb, czyli czwarta Księga Mojżeszowa. Już jest czwarta, słuchajcie. Dzie-, Dzieje Apostolskie, dziesiąty rozdział, od pierwszego do dwudziestego trzeciego. No i teraz, mm, co my tu w ogóle ogólnie mamy? Powiem Wam, no fascynujący jest każdy dzień. Każdy dzień. Mimo tego, że czasami jest nudny dla mnie osobiście, bo no, spisywanie ludności, spisywanie tego, tamtego, ale powiem Wam, no z każdej rzeczy można dać taką perełkę wybrać i to jest niesamowite, że Bóg to pokazuje i znowu na nowo ożywia te Słowo Boże, że po prostu nie trzeba czytać jest takim, wiecie, takim czasami jest tak, że czytam po prostu, bo czytamy i już ręce opadają, bo no, to, to, to samo już słyszeliśmy o tym w ogóle. Ale powiem Wam, że to, co tutaj jest napisane, jest po prostu coś wspaniałego, coś fa- fajnego, pięknego. Um. <laughs> um. I mamy tak, Aaron i jego synowie, to oczywiście wiemy, tak? Kto to w ogóle jest? Brat Mojżesza, gdyby ktoś nie wiedział. E, I mamy tak. Napisane tutaj jest, że wiemy, że Nadab i Abihu zostali jednak pozbawieni życia w obecności Pana, czyli to są synowie, bo on, Aaron miał czterech synów, dodatkowo jeszcze Eleazara i Itamara, który, mm, którzy nie podeszli właściwie do Boga. I teraz, czy można mieć niewłaściwy ogień? Czy można być i mieć innego ducha? No oczywiście, że tak. I teraz jakby <clears throat> objawia się to w tym, że faryzeusze mieli właśnie tego złego ducha. Tak? Takiego złego ducha, zły ogień. To jest napisane w tym czwartym wersecie trzeciego rozdziału. Podeszli do, zbliżyli się do Pana na pustyni Synaj z niewłaściwym ogniem. Bóg wie, kto, jak, z czym podchodzi i e, oczywiście dalej wam oczywiście tak samo też tu będę dalej mówiła pewne rzeczy. Powiem wam, naprawdę to jest takie coś, że normalnie to nie jest takie, że są takie przelewki, że tak powiem. Z jednej strony są tu czasami też smutne rzeczy, które teraz akurat u nas w Nowym Testamencie Przymierzu jest trochę inaczej niż w Starym, bo Jezus umarł za wszystkich i dlatego przyszedł, żeby wszyscy już od razu za jednym zamachem byli zbawieni, a tam po prostu było trochę inaczej. I uważam, że tam czasami naprawdę było trochę gorzej. Z jednej strony gorzej dla nas, z drugiej strony teraz gorzej. No bo jeżeli teraz mm, oni mieli, e, o tym to będę mówiła później też jeszcze, e, że tylko wybrane osoby mogły podejść do Boga, słuchajcie. Tylko wybrane osoby mogły podejść do Boga. Nie wszyscy mogli podejść, słuchajcie, do Pana Boga.
I to jest najgorsze. Byli tylko wybrani. Wybrani. Teraz wszyscy możemy podejść do Boga. Teraz wszyscy możemy do Niego, słuchajcie, przyjść, bo są inne czasy i jest inna... Bóg jest taki sam oczywiście, ale jest nowe przymierze, e, które oczywiście nie gwarantuje, że jest o, nie wiadomo jak tam lepiej. Lepiej tylko z tym, że każdy może do Pana Boga przyjść w każdej sytuacji i porze i czasie. Ale wcześniej było inaczej. I teraz posłuchajcie. E, tylko wybrani właśnie mogli służyć w świątyni, yy, ponieważ oni byli wybrani do służby określonej, którą mieli do robienia. Do służby przy świątyni. Wiadomo, coś innego też inni oczywiście robili na pewno, wiadomo, tak? Ale ogólnie do świątyni tylko byli wybrani. I teraz, czy ty jesteś wybrany? Czy ty jesteś, czy ty służysz Bogu? Czy ty służysz świątyni, której po prostu, czy wspomagasz być tutaj w tej świątyni, by ona wzrastała? Czy szanujesz tą świątynię? Czy pomagasz Bogu, by ta świątynia była szanowana? Czyli tak samo świątynią, wiadomo, my jesteśmy jako Duch Święty mieszka w świątyni, czyli w nas, ale też świątynia to jest ogólnie cała, cała nasza społeczność ludzi wierzących, którzy się szanują. Powiem Wam, no wczoraj miałam taki komentarz osoby, która napisała, skąd ty możesz wiedzieć co i jak, nie masz takich problemów to i to i tamto i w ogóle. Ja nie wiem, skąd ludzie wierzą i myślą, że ja nie mam problemów. Że ja jestem bez problemów, że ja nie, nie mam żadnych chorób, że wszystko jest u mnie cacy, fajnie i w ogóle. Słuchajcie, nie wiecie, co ja przeżywałam i przeżywam. Aż teraz tutaj wychodzi piękne słońce. Także powiem Wam, naprawdę mm, nikt nie wie, co kto przeżywa, więc ja Was bardzo proszę, abyście takich rzeczy nie pisali, kto, co i jak, bo ty nie byłaś w tych sytuacji. Oczywiście, że nie będę w większości waszych sytuacjach. A kto powiedział, że z jednej strony nie będę w przyszłości? Może będę, nie wiem. Ale każdy ma na to, to otrzymuje to, na co nie, że sobie zasłużył, tylko na co Bóg go chce wytestować. I tak samo tutaj osoby, które podchodziły do świątyni, one miały określone warunki do tego, jak mogły do Pana Boga podchodzić. Więc nie bierzmy wszystkich jedną miarą. Po drugie, osoby piszące takie rzeczy, że na przykład, no bo ty nie wiesz co i jak, bo ty nie masz raka, bo ty, bo to, bo to, bo tamto. No i dziękować Bogu, że tego nie mam, ale skąd wiesz, że może akurat ja może nie leczę się w jakiś sposób, w jakimś innym miejscu? A o tym tu nie będę o tym mówiła na forum. Nie wiesz, czy mam raka, czy raka nie mam. Czy guzy, czy guzy, czy, czy inne rzeczy nie mam. Nie wiesz tego, bo o tym nie mówię, bo się tym nie chwalę, nawet gdyby tak w ogóle było. Więc zanim cokolwiek ktoś napisze, niech pomyśli, pamiętajcie jedną rzecz. Ktoś mi kiedyś powiedział, nie rób z siebie ofiary. I ja przestałam z siebie robić ofiarę. Bo to nie ja jestem tu ofiarą, tylko diabeł jest tu ofiarą.
I ja nie będę robić się ofiary, bo to tak mi nic nie da, tylko mam się wziąć w garść i mimo wszystko przeżywam różne rzeczy. Jest mi wielokrotnie, wielokrotnie naprawdę ciężko, ale Pan Bóg pomaga. Ja się po prostu nauczyłam w tych różnorodnych testach, że to jest kolejny test, kolejny test, przejdę, przejdę, przejdę. Nie ma innej opcji. I co mam więcej zrobić? Więc, e, a później jeszcze, że jak napiszę prawdę, że na przykład nie rób siebie ofiary, tak mówię normalnie do, niej, do tej osoby, nie rób siebie ofiary, że każdy przychodzi coś innego, że szacunek, rozmawiamy normalnie z szacunkiem, bez wyzywania, bez nie wiadomo jakiej. Czy ja do kogoś z was mówię, ale z ciebie chrześcijanin? Ani razu do ciebie nie napisałam. Ani, że to jesteś, a, że, że co, co z ciebie za chrześcijanin. Ani razu. Więc to jest właśnie taka niedojrzałość, słuchajcie, ludzi, którzy po prostu nie są nawróceni tak naprawdę dobrze, uważam. Którzy po prostu nie są nawróceni tak, wiecie, z miłością do, do, do drugiego człowieka, bo to, że ja mówię prawdę, w sensie nie rób siebie ofiary, daj z siebie więcej, spójrz na Jezusa. To nie jest to, że ja kogoś nie mam do kogoś szacunku, tylko po prostu wiem, co ja miałam i co, kim, w jakim miejscu ja po prostu byłam. Że słuchajcie, naprawdę po prostu byłam ofiarą. Zawsze tylko narzekałam, że zawsze tylko, bo nikt mnie nie widzi, bo ja mam problem, bo to, bo to, bo tamto. I z drugiej strony to siostra, która mi mówiła zawsze to i ma w tym rację. A ja zawsze mówiłam, że nie, bo ja muszę powiedzieć swoje problemy, bo to, bo tamto i to jest też oczywiście prawda. No bo kto jak do kogo, ale do osób wierzących powinni przychodzić ludzie, którzy mają problemy, żeby wiadomo, nie szli do osób niewierzących, bo tam potem oni podadzą różnego rodzaju złe, na przykład wyjścia z sytuacji, typu mam męża, który mnie bije, albo cośkolwiek innego robi, już nawet pomijając bicie, bo wiadomo, to wiadomo, wtedy wiadomo, ja bym też zostawiła tak, taką osobę, gdyby ktoś mnie bił, czy tam pił tak, że po prostu dziecko moje na to patrzyło. Dziękuję za to bardzo. Miałam w domu ojca alkoholika, więc dziękuję za to bardzo. Chociaż nie było nie wiadomo tam źle, żeby tam było bicie, tylko po prostu był alkohol. Eee, ale mimo wszystko, o, wiecie, tłumaczenie się um, współuzależnionego dziecka alkoholika, że nie było tak źle, było wszystko okej, a to jest właśnie, a było źle. W sensie, no był alkohol. <clears throat> Powiem wam, no, że naprawdę ym, Bóg nie chce, byśmy z sobą się cały czas użalali. On chce w końcu, byśmy, jeżeli zaczniemy w końcu dziękować, to coś się w końcu zmieni. A jeżeli non stop tylko źle mi, źle mi, źle mi, źle mi, źle mi, źle, ojejku, ojejku, Boże, gdzie Ty jesteś, zrobiłeś to mi, to mi, to, to mam choroby, no to jak ma być dobrze, jak cały czas, cały czas tylko narzekasz? No przestań w końcu narzekać. Weź się, powiedziałam, w końcu w garść i w końcu zacznij sobie myśleć pozytywnie. I Bogu dziękować, że masz nawet chociaż gdzie spać, mimo tego, że dalej żyjesz. Niektórzy dawno już nie żyją. Nie ma nawet szansy w ogóle się poprawienia. Nie mają szansy jeszcze do Pana Boga przyjścia. Nie mają po prostu tego w ogóle już. Więc Są różne naprawdę, słuchajcie, sytuacje. Ja mam już trochę lat. Wydawać by się mogło, że nie. Doświadczeń mimo wszystko w moim wieku też mam duże doświadczenia, uważam. Więc nie mów mi, że nie mam doświadczeń, że nie przechodzę tego, co ty, bo ja jestem z kolei bardzo empatyczną osobą, bardzo wspierającą, bardzo taką, którą po prostu, no właśnie by pomóc człowiekowi drugiemu, to po prostu naprawdę, no właśnie dlatego potem pomagałam, tak pomagałam, że miałam bardzo duże długi właśnie, bo taka właśnie byłam bardzo empatyczna, aż za bardzo empatyczna i, na, i taka naiwna. I, du- i dużo bardzo przeżyłam w życiu, dlatego postarajmy się myśleć tak samo o innych, że czasami myślimy tylko o sobie tacy, jak to my wielce nie mamy źle i to, i to, i tamto, ale nie pomyślimy, że inni mają jeszcze gorzej od nas. Dlatego ja zawsze myślę, inni mają od nas gorzej. Więc oddaj to Panu Bogu i nie myśl o sobie, że masz jeszcze, że nie wiadomo, jak ty masz źle. Naprawdę, mają ludzie o wiele gorzej. Nie mają teraz pieniędzy, by przeży- po prostu by żyć. A to chociaż masz co jeść. Nie będę mówiła wam jakichś takich morałów, bo tego nie chcę, bo to nie na tym polega tutaj ten cały dzisiejszy dzień. Ale chciałam się z wami tu właśnie z tym podzielić, więc za każdym razem, kiedy pamiętacie, co piszecie, to nie przechodzi tak sobie w eter, że wchodzi w tą i tamtą wychodzi. Oczywiście to jest do osób, które tak piszą, ale też dla osób pozostałych, byśmy tak samo w pokorze przychodzili i pamiętali się, że to jest bez sensu po prostu. To z tego i tak nic nie wyjdzie. To, że tu cały czas, słuchajcie, po prostu naprawdę my e, się nad sobą użalamy, to jest po prostu, nic to, tego, nic, nic to nie da. Nic to po prostu nie da. Nic. Więc dalej. Pierworodny, pierworodni mieli być oddani jako pierwsi w ogóle synowie. Miało to być w ogóle, to byli, to co pierworodne ma należeć do mnie. Ja jestem Pan. To było Pana Boga i nie było dyskusji w ogóle. I tak się tak trochę wam powiem, ucieszyłam się, uśmiechnęłam się, bo jestem pierworodna. Więc powiem wam, troszeczkę się ucieszyłam z tego powodu, bo no, to jest bardzo fajne, tak, być pierworodną. Aczkolwiek yy, pierworodna nie zawsze ma dobrze. W moim przypadku yy, nie za bardzo dobrze, ale mimo wszystko ja jestem szczęśliwa i tak. Naprawdę, uwierzcie mi. Bo czasami na barki nasze pierworodne spadają różne nowe rzeczy yy, i takie, yy, no wiecie jak to jest, różnie w życiu. Wszystkich pierworodnych yy, od miesiąca życia wzwyż było, w gronie tutaj Mojżesza i w ogóle, dwadzieścia dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt trzy osoby. Doskonale wiecie, że bardzo lubię cyferki, dlatego wam podaję. dwa dwa dwa, dwa dwa dwa, siedem trzy. Więc jest to, wam powiem, bardzo fajna taka liczba. Nie wiem, co ona coś może znaczy, ale tam są tak, trzy dwójki, siódemka i trójka. Więc takie trochę symboliczne może coś tam można by było powiedzieć. E, ktoś powie, że na przykład, nie wiem, dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego, który już był. <laughs> Nie wiem, czy tam jakieś wiadomo inne daty i w ogóle można sobie wiadomo dodawać i różne rzeczy robić, ale po coś są te dni, te dni, te, te lata liczone, te wszystkie te, te liczby, po coś to jest.
I tutaj przykre właśnie jest to, co właśnie chciałam powiedzieć, że w tamtych czasach ludzie nie wszyscy mogli, mieli taki dostęp do, bezpośredni do Pana Boga. A teraz ludzie mają możliwość przyjść do Pana Boga, a nawet nie chcą. A wcześniej, dlatego wam naprawdę mówię, taka zrobiła się teraz tolerancja, że naprawdę ludzie po prostu mają wszystko gdzieś. E, a kiedyś jak widzieli, że ktoś umarł, bo dotknął się świętości świątyni Pana Boga, umarł, to wiedzieli, że to po prostu było dlatego, że on po prostu nie posłuchał, poszedł, umarł i Bóg po prostu go nie ukarał, tylko po prostu no nie mógł być, bo, dlatego, że nie było to dla niego rolą. Nawet nie można było ich, im się przyglądać. dwudziesty rozdział, werset, yy, werset, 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 dwudziesty werset trzeciego rozdziału. I tutaj jest, bo to wiadomo, tu są cały czas te spisy, spisy zadań, które mieli robić Lewici, e, Kehatyci, Gerszoni i tak dalej, e, Meratyci i w ogóle. I powiem wam, mm, że to pokazuje, to już nie moje słowa, to tutaj sobie przeczytałam, że gdy ktoś przychodzi do Boga, może być uświęcony albo uśmiercony, zlekceważony po prostu. Czyli jak przychodzi do Pana Boga, pamiętajmy o tym. Natomiast, natomiast spotkania, namioty spotkania to były, była świętość i każdy miał swoje zadanie. Bo jak oni, kiedy Pan Bóg, Bóg swój podnosił do góry, oni mieli po prostu już iść dalej. Więc było tak, że oni to wszystko pakowali. I tylko Aaron najpierw podchodził z tymi swoimi y, kapłanami, tak samo synami, oni to wszystko składali. To świątynia świętości, świątynia świętości, na, namiot, te, te zasłony, to wszystko, słuchajcie, oni tylko mogli dotykać. A najlepsze jest to, że dodatkowo każdy tam z tych właśnie ludów, które tam były podzielone, Gerszonici, Meratyci w ogóle, e, mieli swoje zadanie. Niektórzy nawet mieli tylko do wyniesienia na przykład same deski. Słuchajcie. Teraz wiadomo, byłoby inaczej. No ktoś jak, jak idzie do pomocy domu, to w ogóle wiadomo, jak to jest. No wszystko, wszyscy, każdy pomagał, by było jak najszybciej. A tam nie. Każdy musiał czekać na swoją kolejkę, co kto mógł zrobić. I nawet nie mogli się nawet niektórzy przyglądać. To jest tak napisane, słuchajcie, ja tego sobie nie wymyśliłam. To jest coś niesamowitego. Po prostu. To jest coś bardzo, ym, ym, bardzo naprawdę takie, no, mega. Mega, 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 mega bardzo ważne. I teraz y, idziemy do dziejów apostolskich. Tam jest już krócej niż tutaj. E, tam była modlitwa Korneliusza, nawrócenie Korneliusza. Pewnie go znacie, tak?
Bo to człowiek, który był po prostu bardzo dobrym, e, należał do kohorty zwanej italską. Korneliusz był człowiekiem bogobojnym i, bo, i pobożnym, zarówno on sam, jak i cały jego dom. Jako człowiek miłosierny wspierał lud hojnymi datkami i nieustannie modlił się do Boga. I teraz tutaj pokazuje nam ta cała historia w ogóle od niego, te, od dziesiątego całego rozdziału Dziejów Apostolskich, od pierwszego do trzydziestego pierwszego wersetu. Do trzydziestego pierwszego? Tak. dwudziestego trzeciego, sorry, dwudziestego trzeciego. E, dwudziestego trzeciego? No dobra, czytam trochę więcej. E, a nie, do tego czytam, tak. Powiem wam tak. Twoje modlitwy, czwarty werset, oraz twoje datki, to, to odpowiedział anioł, sprawiły, że Bóg zwrócił się na, zwrócił na ciebie uwagę. Zobaczcie, jak Bóg patrzy na człowieka. On widzi od samego początku naszego stworzenia, czy naprawdę ktoś jest od początku dobrym człowiekiem. To też jest ważne, takie pokazujące Panu Bogu, że nam zależy, że chcemy być dobrzy, zawsze szukamy tej pomocy, by komuś też pomóc in, inne i pomóc innemu człowiekowi w ogóle. Powiem wam, to naprawdę jest bardzo takie istotne i ważne i naprawdę widać po człowieku, jaki człowiek jest. Widać to, po, bo moja córka naprawdę jest taka sama jak i ja. Ona na przykład, tak załóżmy, jak mówiłam wielokrotnie, jak nie było kiedyś jakichś pieniążków, nie było, to ona po prostu mówi, e, mamo, to chcesz pieniążki, ja mam. Bez w ogóle, bez jakiegoś tam problemu, tylko po prostu przychodzi i chce dać pieniążki. I oczywiście tego nie było potrzeba, bo ja wiadomo, tam człowiek wiadomo, jak mówiłam wam, człowiek sobie da radę ogólnie, ale to pokazuje jej serce. Dlatego tak ważne też pokazywać swoim dzieciom, jak ym, ludzie też dorośli mają problemy, że to nie jest takie proste te życie, że mimo wszystko z Panem Bogiem wszystko jest dobrze i że będzie lepiej, że Bóg pomaga, że to, że to, że tam, to naprawdę wam powiem. I trzeba po prostu Mu oddawać chwałę i cześć i ufać Mu. I On pokazuje właśnie przez taką empatię, gdzie naprawdę uważam, że mamy tu dobre życie, a my mieliśmy o wiele gorsze życie, bo nie było tych tyle pieniędzy, co, co teraz jest. Że wiadomo, w domu alkohol, nie było pieniążków i w ogóle, a tam już nie będę w to za bardzo wchodziła i naprawdę nie było, ba-, bardzo były bardzo, bardzo mało takie jedzenie takie jak teraz, słuchajcie. Takie naprawdę jedzenie było skromne, z pasztetem, chlebek, ze, ze, ze śmietaną i z cukrem, z samym cukrem, z masłem. Takie naprawdę nie było ani sera, ani pomidora, ani mięsa, nie było takich rzeczy. Słuchajcie, kiedy, jak teraz jest wszystko na wszystko, wszyscy mają. A tego teraz dużo wszyscy właśnie chorują przez to. Niestety, <clears throat> też <clears throat> mają wszystkiego za dużo, się opychają, obżerają. E, I powiem wam, no, mm, że to wtedy budzi człowieku, dlatego ja taka byłam zawsze empatyczna, zawsze wiedziałam to, że trzeba pomóc, że trzeba to, że trzeba tamto. I też ja, się, ja to wyssałam, jak to się mówi, z mlekiem matki, że trzeba po prostu pomóc i bez tego po prostu nie ma, nie ma współżycia takiego razem w otoczeniu ludzi po prostu. No, trzeba sobie, sobie razem naprawdę, słuchajcie, pomagać, bo nie wiadomo, kiedy może tak być, że akurat ty taki wielki bogata, albo za chwilę spadniesz i nie będziesz miał żadnych, żadnych pieniędzy.
Więc Korneliusz był mm, bardzo bogobojnym yy, i uczynnym, ochotnym sercem. I zobaczcie, jakie, jakie modlitwy dochodzą do Pana Boga. A, a raczej jakich osób? Tych, którzy właśnie są bogobojni, pobożni, uczynni, yy, oddani. Takie modlitwy, słuchajcie, przychodzą, kiedy ktoś po prostu pomaga jeden drugiemu. Naprawdę. Teraz to widzę, słuchajcie, w mojej branży tu zamykają się, bardzo dużo się zamyka, bardzo dużo, że tak powiem, yy, miejsc pracy. W sensie zakłady, nie zakłady. Chodzi tu oczywiście o szycie. Ja to, co mam, to szyję, jak nie mam, to nie szyję. I robię co innego, bo mam tak samo co innego do robienia. Powiem wam, no Bóg naprawdę y, działa i, i wczoraj widziałam taki filmik dziewczyny, która ma swoją tam po prostu y, działalność i no przykre to jest, jak ludzie płaczą i po prostu, wiecie, no mają problemy i w ogóle, a, a inni nawet w ogóle, ojejku, tam nas samo się rozczula, ojejku, płaczę, ta płacze znowu, albo w ogóle ja też taki miałam syndrom pewnego dnia, bo też zastanawiałam się, co zrobić, czy zamknąć, czy nie to wszystko. Powiem wam też tak, y, najgorsze jest to, jak ludzie mogą w ogóle pomyśleć, że jak ktoś płacze i mówi, jak to wygląda, że wyprzedaje wszystko, y, że to jest zrobione tylko na pokaz. Ja wiem, że są tacy ludzie, którzy tylko na pokaz robią. Ja to rozumiem. Ale nie są wszyscy tacy sami. Dlatego nie bierzmy wszystkich pod jedno kopyto. Bo ja jestem osobą, która jest naprawdę szczera i nigdy bym nikogo nie okłamała. Może kiedyś okłamałam. Przyznałam się do jakiegoś grzechu tego typu i w ogóle jak wiadomo. Ale ogólnie wiem, że to jest kłamstwo, to po prostu naprawdę jest kłamstwo. Więc wam powiem, że <clears throat> no Bóg tu niech nas po prostu prowadzi i kieruje nami. Bo naprawdę, jak nie będziemy takimi osobami, które będą empatyczne, to kto będzie empatyczny? Kto pomoże tym ludziom, którzy są biedni, którzy naprawdę potrzebują Pana Boga? Jak nie, jak nie, jak nie będziemy po prostu my tacy wyrozumiali. Oczywiście to wiadomo, nas też mogą wykorzystywać. Napisał do mnie ostatnio chłopak, który potrzebuje pomocy, potrzebuje się wygadać, bo coś się stało z jego dziewczyną, zerwali i w ogóle wszystko. Ja mówię, jak naprawdę chcesz pomocy, a znam go trochę już, to bardzo proszę, <clears throat> ja ci mogę pomóc, ale tylko może pomóc ci Jezus. Nic więcej ci nie, nie pomoże, pomo- nikt ci więcej nie pomoże. Co z tego, że ja to wysłucham i mam to nabrać na swoje barki, że on, on się do mnie wygada? To nic to przecież nie da. Jeżeli on tego Bogu nie odda. I podałam mu, jeżeli on chce naprawdę przyjść do Pana Boga i naprawdę widzi, że to jest problem i potrzebuje pomocy, jak mówi, że potrzebuje pomocy, to proszę bardzo. To niech przyjdzie do kościoła, nie pokaże, że potrzebuje pomocy, niech coś od siebie da. A nie tylko daj, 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 wysłuchaj, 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 pomóż mi tu, pomóż mi tamto. No sorry, no to tak, tak życie nie wygląda.
Jezus tak samo widział, kto potrzebuje pomocy, a kto nie. Dlatego nie był w każdym miejscu, bo nie dałoby się tak chyba być w każdym miejscu, tylko po prostu chodził tam, gdzie go posyłał Bóg, bo wiedział doskonale, że te osoby potrzebują naprawdę Pana Boga, bo wiedział, że naprawdę one są e, po prostu potrzebujące. I coś z tym zrobią, a nie sobie oleją. No chyba że tam było tych dziesięciu trędowatych, a tylko jeden wrócił. Też to pokazuje, że tylko komuś pomożesz, a ktoś się to olewa. Tak? Więc nie, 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 nie na tym polega tutaj ta cała rzecz, którą tu mamy. Korneliusz więc, padł, Korneliusz to właśnie osoba, na którą Bóg patrzy tak jak na nas. Obserwuje tak, jak ty widzisz swoje dziecko. Rośnie dopiero, rośnie, dojrzewa i tak Bóg da ci więcej, gdy zobaczy, że już jest czas na to, byś to otrzymał. Tak? No, trochę długo, no ale dzisiaj do tego jeden filmik, no chyba, że coś tam się coś tam jeszcze urodzi, że tak powiem, w międzyczasie i zobaczymy. Więc nie róbmy siebie ofiary, bądźmy dobrymi osobami, bogobojnymi, pobożnymi. To jak piszę wielokrotnie, nie pokazuję tych moich emocji, które ja wam chcę przekazywać, więc czasami też odbieram je jak chcę. Wiadomo, to są wtedy osoby, też uważam, takie po prostu, które mają problemy, muszą po prostu iść do psychologa albo w ogóle muszą po prostu naprawdę, mają po prostu są problem, to nie mój problem jest, tylko tych, tych osób, to jest ostre, no ale tak jest niestety. Wiem, bo sama taka po prostu byłam, słuchajcie. Czepialska, no super pretensje do każdego, nie do siebie, że teraz tylko, wiecie, to, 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 tamto, naprawdę, to jest, człowiek się zmienia, słuchajcie, z czasem. dwadzieścia jeden lat z Panem Bogiem i zmienią się ci ludzie, zmienicie wtedy się, jak tam będziecie dłużej, albo nawet jeszcze już jesteście dłużej. A jak ktoś nie, a jak ktoś się nie zmienia, to to jest kaplica w ogóle, jak dwadzieścia jeden lat z Panem Bogiem, a nic się nie zmienił. Dalej bez, bez empatii, dalej bez pokory, bez szacunku. W ogóle, słuchajcie, to jest katastrofa. Wiele osób tu wokół mnie widzi, jaka jestem inna i ogólnie się zmieniłam, więc Panu Bogu za to chwała oczywiście, bo ja bym sama się nie mogła zmienić. A tego są doświadczenia, które nas muszą zmienić, zmotywować, tak? By po prostu odpuścić, nie użalać się, że Boże, dlaczego to ja? Chociaż jest smutno, popłaczesz czasami sobie człowiek na jakimś tam etapie życia, ale to tak tylko, wiecie, chwila, to, to tak powiem, że to tak, to słuchajcie, po prostu nic mi nie da. Po prostu nic mi to nie da. Dobra, widzimy się, słuchajcie, w kolejnym filmiku, bądź w powietrzu. Yy... Nie? <laughs> A tych, którzy wiedzą, o co chodzi, nos mnie swędzi. <clears throat> Nie, to takie jest oczywiście śmieszne, bo to wiadomo, no, no to jest dla mnie śmieszne, to już jest dla mnie mega śmieszne, naprawdę. Eee, bądźmy naprawdę, słuchajcie, ze sobą szczerzy, no, to jest śmieszne. Eee, żeby takie tu rzeczy widzieć i się tym przejmować, naprawdę, to już jest... Teraz dotknę się za, za włosy, za, za szyję, za głowę, też będzie źle. Ale dobra, do usłyszenia, moi drodzy. Niech Bóg was błogosławi. Naprawdę. <laughs> To pośmiejmy się trochę.
Szanuję was naprawdę i kocham, modlę się wielokrotnie o was, co mam powiedzieć po prostu wam i mimo wszystko wierzę, że to będzie zbudowaniem. I to oczywiście nie po to to robię, żeby teraz, wiadomo, sobie robić konwersację teraz, że o, masz rację, bo to, bo to, bo tamto i w ogóle to i tamto, albo żeby jakby po jakiejś osobie jeździć. W ogóle nie chodzi o to. Ja wam tylko pokazuję, jakie mam przypadki w życiu swoim, jak to są komentujący, którzy piszą takie rzeczy. I dodatkowo, czy ja się tym przejmuję? Słuchajcie, naprawdę ja się tym nie przejmuję. Wierzcie mi. To, że to mówię, to daję tylko przykład po to, żeby to po prostu tutaj jakoś, no, zrozumieć, że to naprawdę, słuchajcie, po prostu nie ma sensu. No nie ma to sensu. No dla mnie to w ogóle nie działa. Ja już tyle przeszłam w życiu, że ojejku. Serio. Na mnie tylko, tylko działa tutaj e, in, takie inne sprawy, ale nie będę mówiła, żeby diabeł też tego nie słyszał, e, które po prostu tylko to mnie może dotykać. Naprawdę. A reszta od ludzi obcych, których nie znam, co to mam go dotykać? Jaką ja mam brać sobie opinię i tych ludzi, którzy mnie nie znają i w ogóle brać do siebie, do swojego serca coś, co nawet w ogóle oni nic, nawet sami tego nie robią. No to po co mam takie coś w ogóle słuchać i w ogóle tego, wiecie, brać to do serca? No nie ma sensu. Także to by było na tyle. Słuchajcie, do usłyszenia. Pozdrawiam was, Rambo, żołnierz. Oj, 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 Chrystusa, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Pa!